Teraz, recording in progress. Shut the fuck up. Done. I Skype. Też. Dobra, e, jakie misje? Jakie questy?
Nie wiem, tu jakiś tajnik ma dalej.
Jakie gówno? No to to, to i to musimy przynieść jakieś gówno. Bring Lelania Keepsake from Aman'lu. Musimy iść do...
Jakieś, może być jakiekolwiek?
Ale co?
Gówno. Powiedziałeś jakieś gówno.
Tak, od, od Jota.
<laughs> On nie przesłał.
Hmm. Może się pośpieszy teraz.
Albo Polska poczta sobie wzięła.
Tak, na pewno, na pewno. Oni zabrali to, bo im się przyda.
Brytyjska.
Czyli locate the Kithraya Caverns. A gdzie my będziemy ich szukać?
Brytyjska, bo myślała, że broń biologiczna.
O, the old man says... The Azunite Scholar, rozumiesz to? Hmm.
N- nie rozumiem, więc... Jakbyś...
Nie wiem. Nie wiem, gdzie mam iść. Nie wiem, gdzieś się teleportujemy, najwyżej zgubimy.
Ty jesteś G P S-em, ja chodzę za tobą po prostu.
No dobra, no to idź za mną, ja cię poprowadzę w stronę słońca.
Nie.
Nie. Gold Ring! Give me that!
Co to jest za ziomuś?
Mama Dark Ore Track.
Masz za trzysta siedem.
trzysta. trzysta! trzysta siedem.
trzysta. trzysta jak czysta wódka.
Jak, jak czysta, jak e, Trzech Króli. I tutaj chciałem shoutoutować e, Trzech Króli, serię bardzo dobra, polecam.
<laughs> Nie. E, po co my tu w ogóle idziemy? Bo ja tak idę sobie.
Bo tutaj w prawo, bo tutaj w prawo nie mamy odkrytej mapy. Ani w lewo.
Okay.
Nie, w lewo prawdopodobnie mamy. Ale w prawo nie mamy. Więc ją odkryjemy. I coś znajdziemy.
Mogę zaśpiewać coś?
Nie. Idziemy przez ten most.
No shit.
Nie no. Also known as Syf!
Ale można sprzedać.
Golda nie zebrałeś.
Eee, ty golda nie zebrałeś.
<laughs> Nie, to zawsze to byłeś ty. Teraz to jest.
Eee, ale ty golda nie zebrałeś.
Zostało udowodnione naukowo.
Ty, ty golda nie zebrałeś.
Naukowo zostało udowodnione.
Eee, twoja babcia udowodniła, że to ty nie zebrałeś.
Nie armor. Moja babcia stanowczo tego nie udowodniła.
Twoja babcia udowodniła to.
Królowa Elżbieta nie udowadnia takich rzeczy!
U udowodniła to, tak jak udowodniła e, LeBronowi Jamesowi, że obejmował e, Kate.
Chamstwo, chamstwo, to jest chamstwo po prostu, ja nie wiem, jak babka takie rzeczy przyjmuje w ogóle. Niego.
Ale, ale nie, szczerze, to co to za głupota w ogóle?
Nie mam pojęcia. Nie wiem, o co chodzi.
Ja też nie chcę, żeby mnie jakiś Hindus obejmował na przykład, albo, albo jakiś czarny, albo jakiś biały, albo jakiś kolorowy.
O ktokolwiek. Nie obejmujcie mnie już, no!
Tyle ludzi chce mnie obejmować, a ja nie!
Nie. Wszystkim mówisz, że ten protokół zabrania.
No i dalej. No dokładnie, to jest mój własny protokół, ja sobie go wymyśliłam i proszę mnie nie obejmować.
Protokół osobisty. Proszę mnie zostawić.
Tam nie otworzyłeś beczki.
Nie. Edgar.
Ale beczki nie otworzyłeś, a co tam, jakieś złota, jakieś tam...
A gówno mnie to beczka obchodzi.
Dlaczego on ciebie bije?
Ale mnie dojeżdża.
Przestań gomnić, gomnić, mnie gnij.
Gomnić.
Nie to, żebym ja nie miał problemów z przeżyciem tego.
Gomnisie. Taka nowa... Go, gomnisie to jest ten, taka nowa odmiana gumisi.
Tak, to jest Richard Gumiś.
I ten, i te gomnisie. Oni mają ten. Wino jagody. Robią z nich wino. Kleją.
W ogóle piłeś kiedyś grzane wino?
Chyba.
Co?
Nie chyba.
Ciekawe, czy jest dobre. Ogólnie wino jest niedobre.
No ogólnie wino jest niedobre.
A grzane wino myślisz, że jest dobre?
Myślę, że mogłoby być lepsze, ale niekoniecznie dobre.
Hmm. Okej.
To jest moja opinia w tej sprawie.
A grzane piwo?
Też nie piłem chyba. Przynajmniej sobie nie przypominam.
Ale nie wydaje mi się, żeby było dobre, bo ciepłe piwo jest niedobre.
No to prawda. Jeszcze tym bardziej co mi przypomina trochę ciemne piwo też.
O, o weź mi nie mów.
Które jest beznadziejne.
Czekaj, jak to się nazywało? Atak chmielu.
A tak chmielu.
Oh my. Ale atak chmielu jeszcze wypiliśmy.
Czekaj, nie, bo aka chmielu to jeszcze był taki, taki sobie.
Nie, nie, nie było zbyt dobre.
Ale...
Ale, ale wypiliśmy.
No, ale to drugi...
To tak.
Co to było?
Nie pamiętam, to było jakieś imię.
Zdzisław. Nie wiem.
Tak, kręci.
No, to jest ten. To tak się nazywało i... Nie wypił. <laughs>
Ja, no nie, no ja tam z pięć łyków tego wziąłem i nie. Mm-mm.
Mm, mm. Potem co kupiliśmy?
Też jakiś.
Eee, jakiegoś sikacza też.
Ale przynajmniej sikacz mimo wszystko.
No, taki, taki typowy Fosters.
W tym momencie właśnie ceniłem Fostersa, Żywca i takie różne.
Sik. Tak. Tak, taki sik, taki sik, że...
Ale e, fa fajny Dungeon to był, bo...
O! Co one mnie jadą z tym hapsami? Są głupie szmaty.
A mnie nie. Po raz pierwszy chyba jest te dobry tankie.
Dobry tankie. Na, na szota, na szota. Chodzę.
Oddaj mi życie!
Ja mam dobry D P S.
Którego...
Dobra, Eastern Jungle. Znowu wylądowaliśmy w Eastern Jungle. Czy to się kiedyś skończy, ten Eastern Jungle?
What?
Lektor!
Pierdzielisz, pierdzielisz, pierdzielisz.
Drugi lektor!
I will come with you if you are able to share the immunity. Perhaps I can be of some help. Of course, I know what it is like to lose a friend. Come along. What sort of skills do they teach you at this fortress?
Tam.
Of course, czy what sorts of skills do they teach you?
Tam alone. No of course, ale on i tak z nami nie pójdzie, bo nie mamy miejsca w partii.
O, okay. So what sorts of skills do they teach you? To jest level dwunasty. Po co ja na to patrzę i tak z nami nie pójdzie?
No właśnie o to się pytałem. Tu nam drzwi przynajmniej.
To nie?
Możemy iść dalej. Przejść do jakichś nowych podziemi.
Znaczy ta gra się nazywa Podziemia e, Podbijane, więc...
Yeah, what, mate?
Such a lonely day, and it's mine, the most loneliest day of my life.
Zbierają. O nie.
Wiadomo, tak.
Co?
Ściągnąłem sobie aplikację Flink, bo tak mi się nudziło, wiesz, o co chodzi?
Okej. Nie mam pojęcia.
To jest jak Snapchat, tylko że wysyłasz do up to pięćdziesiąt osób z całego świata randomowych to, co e, zrobiłeś zdjęcie czy tam wideo.
Okej.
I oni powiedzieć.
pięćdziesiąt randomowych osób.
Randomowych z całego świata. Dzisiaj dostałem od kolesia z Niemiec, e, z Ameryki Południowej. Jakieś głupoty, co nie?
Dick, dick pics? <laughs>
Nie, niestety.
Gay!
E, e,
To się wytnie!
ale nie, przed chwilą, znaczy nie teraz, e, ale tak z godzinę czy półtorej temu dostałem e, zdjęcie od jakiejś z United Kingdom, e, patrzę, dziewczynka jakaś, znaczy kobiece imię.
O.
Patrzę, tutaj jakaś może z czternaście lat dziewczynka w łóżku, a ja tak fucking hell.
O, M C Pedofilia, where are all the girlies at?
To zakładam, że tam ten, to jest raj, raj pedofilii ten, ten.
Chyba usunę tą aplikację jednak.
Tak? <laughs> Tak uważasz, że trzeba?
Chyba, chyba tak, bo mnie zaraz tutaj osądzą coś.
Tak. Zaraz ten, zaraz cię poślą tam gdzieś, nie? Prokurator <laughs> się znajdzie.
Ale że, że, że rodzice jej pozwalają, tak.
Jak tak można?
<laughs> Tam jeszcze coś było.
<laughs> Wiem, widziałem, właśnie coś po mnie szło też.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. A nie, tędy się nie da wejść. Myślałem, że ich wytupala.
Bijemy ich. Nie tak byśmy wiedzieli ich zabić.
Są w ogóle większe robaki plujące ebolą niż poprzednie.
No właśnie widzę. To są to w ogóle z tego, wiesz czego? Z Starship Trooper.
A wiesz co, jak one trochę wyglądają?
No.
Jak Human Spider.
No!
Damn fucking twat.
Nie? Kto tak robi? Kto tak chodzi?
W szkole cię uczyli, żeby tak chodzić, że niby to W F był.
Czy oprócz opętanych ludzi.
Stolik czy coś, jak coś to się tak nazywało.
Da? No nie wiem, ja nie pamiętam takiej rzeczy, ale...
No.
Ale... Tylko, tylko opętani ludzie tak robią. Larvax! Larvax? Skądś znam to. Jakiś Pokémon?
Larvax?
Może?
Pierwszy raz słyszę.
Coś podobnego było? A nie, może wiesz co? Pamiętasz ten, co w Kokonie był taki? I stwierdziłem, że to może być Larvax. Ten, co się potem w Butterfly'a zamieniał.
Wiem. Wiem, który.
No.
Nie pamiętam.
O! Co nie się zastanawiam, czy dałbym radę.
Ale on się nie zamieniał od razu w Butterfly'a. Chyba najpierw w twardego takiego się nazywa.
Najpierw był... No, no w taki, taki kokon.
Ale wcześniej był robalem zwykłym.
Najpierw był taką larwą. No, a potem, potem kokonem. I nic nie mógł robić.
Nie no, mógł przydupić.
Tak z dyśki.
Headbanga mógł zrobić, no.
Aha. <laughs> Oj, wychodź ci z dysi, gościu!
Dokładnie.
<laughs> I ten, a to, to tylko tyle chyba, nie?
No, z tego co pamiętam, z tego co niedawno oglądałem.
To oglądałeś? Ja się zastanawiałem, czy dałbym radę obejrzeć.
<laughs> O, ciężko. Nie oglądałem całego.
Przypuszcz...
Nie dało rady.
No tak przypuszczałem, że, że pewnie bym nie dał rady też.
Tam jest ty- tyle absurdów.
A. I jeszcze... A, ten zespół R co chwilę. Oni tam są i oni dostają po dupalu.
No.
Za każdym razem. Dlaczego?
Zespół R jest jak ten. Jak... O, jak oni się nazywali w Power Rangers?
A, y, kitowcy.
O, ty.
<laughs> <laughs> Jeszcze te ich teksty.
Nazywał.
Kitowcy, no to w ogóle, no, to prawda. Zespół R to są takie głupie pały.
Czekaj, patrz, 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 bo tutaj jest tylko wieża. Tutaj nic więcej nie ma.
Co?
Ta.
To poczekam, poczekam.
Patrz, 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 patrz.
Psz, psz, psz.
Patrz, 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 patrz,
Poczekaj. Poczekaj. Daj, daj, daj.
Daj, daj, daj lamp, daj pompkę.
O, o!
<laughs> Boss.
Czerwonym odsłaniamy pole z jabłuszkiem. I co tutaj mamy?
Jaki sok, ty? Tu, tu, tu. Co za pała?
A jeden sobie w środku czeka na nas.
No widzę. Pułapkę ustawia.
A, pułapka to już nam wyjechała.
Tak mu wyszło. Właśnie, no tak.
W ogóle y, żałuję czasami, że nie mogę na mapę kliknąć, żeby pójść gdzieś.
No to prawda. Byłoby dużo łatwiej.
Jak tutaj przy tej kamerze mam chodzić w tym labiryncie teraz.
Jeszcze obróć, obróć kamerę jeszcze teraz na tym, na tym zakręcie tutaj.
Ciągnę za wajchę. O, the elevator mechanism seems to be broken.
A jeszcze. No for sake.
O! O!
Ja pierdzielę. No ten co ty?
Duży.
Ten się z Diablo urwał, patrz tu.
Duży to. No tak trochę.
Ty, ale umiera jak głupia szmata.
Może jest głupią szmatą.
Może jest. Mam... Dostałem nowy ten, skill specjalny też? Tajemniczo?
Czy ja chcę skill?
Czy dostałeś nowy specjalny na tym?
Nie, bo tam masz wymogi jakieś.
Aha. No, no to ten, no ja dostałem. To jest coś takiego. O! Ale pizgło!
Nie, nie widziałem, co zrobiłeś.
Zaraz ci pokażę. Jak tylko zbiorę moc. Patrz, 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 patrz.
Patrzę, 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 patrzę.
Patrz.
Ale słabe.
Come on! Widzisz jak pizgło?
Nie.
Co to będzie, co to będzie, nic nie będzie, bo nie żyją.
O, on chce ze mną rozmawiać?
Wątpię. O! To jest żółw.
No właśnie tak myślałem.
<laughs>
Teenage Mutant Ninja Turtle.
Żółwie odliczają!
Raz, dwa, trzy, cztery.